W różnego rodzaju mediach informacyjnych mamy sprzeczne informacje co do decyzji podejmowanych przez gadające dyplomatyczne głowy pokazywane nam w telewizji w sprawie Brexitu, wyjściem Wielkiej Brytanii z korporacyjnej Unii Europejskiej.
Nearly 3 years have passed since the public voted to leave the European Union. It was the biggest democratic exercise in our country's history.
Z tych, że też do dezinformacyjnych mediów dowiadujemy się, że Wielka Brytania uruchomi dyrektywę zwaną Brexit, a inne media znowuż podają, że do Brexitu nigdy nie dojdzie, nigdy tego nie będzie.
I came to office on a promise to deliver on that verdict. In March 2017, I triggered the Article 50 process to exit the EU.
W ten sposób właśnie działają dezinformacyjne media, aby trzymać masy ludzkie w dezinformacji.
Parliament supported it overwhelmingly. 2 years on, MPs have been unable to agree on a way to implement the UK's withdrawal.
Theresa May zapowiada koniec Brexitu. Możemy nigdy nie opuścić Unii Europejskiej. Wielka Brytania może nigdy nie opuścić Unii Europejskiej, jeśli w przyszłym tygodniu parlament odrzuci porozumienie w sprawie Brexitu, wynegocjowane z Brukselą, ostrzegła dziś premier Theresa May.
As a result, we will now not leave on time the 29th of March. This delay is a matter of great personal regret
Poprzyjcie je i Zjednoczone Królestwo opuści UE, odrzućcie je i nikt nie wie, co się stanie, podkreśliła May w przemówieniu wygłoszonym w Grimsby we wschodniej Anglii.
and of this I am absolutely sure you, the public, have had enough. You're tired of fighting. You're tired of political games over arcane procedural rows.
Możemy w ogóle nigdy nie opuścić UE. Pewna będzie jedynie utrzymująca się niepewność.
You're tired of MPs talking about nothing but Brexit when you have real concerns about our children's schools, our National Health Service, lifeline.
Więcej miesięcy spędzonych na sprzeczaniu się o Brexit, kiedy moglibyśmy skoncentrować się na poprawie naszej NHS, publicznej służby zdrowia, naszych szkół i naszych społeczności, oznajmiła brytyjska premier.
You want this stage of the Brexit process to be over and done with.
Trzeba, by unijni i brytyjscy negocjatorzy zrobili jeszcze jeden wysiłek, by rozwiać obawy, które powstrzymują deputowanych do parlamentu Wielkiej Brytanii przed poparciem porozumienia o wyjściu z UE wynegocjowanego w zeszłym roku, podkreśliła.
I am with you. I am on your side. It is now time for MPs to decide. So today I have written to Donald Tusk, President of the European Council, to request a short extension of Article 50 until the 30th of June to give MPs the time to make a final choice.
Potrzeba tylko jeszcze jednego wysiłku, by odnieść się do ostatecznych, konkretnych obaw naszego parlamentu. Więc nie powstrzymujmy się. Zróbmy to, co potrzebne jest parlamentarzystom, by poparli we wtorek to porozumienie, zaapelowała May.
Do they want to leave the EU with a deal which delivers on the result of the referendum, that takes back control of our money and laws while protecting jobs and our national security?
Unijni dyplomaci, którzy zapoznali się z udostępnionymi z wyprzedzeniem fragmentami wystąpienia May, uznali, że brytyjska premier przygotowuje się do obciążenia UE winą za kolejne odrzucenie przez Izbę Gmin umowy w sprawie Brexitu.
Do they want to leave without a deal? Or do they not want to leave at all, causing potentially irreparable damage trust, not just in this generation of politicians, but to our entire democratic process?
Oczekujemy przerzucania się winą, kiedy May przegra drugie znaczące głosowanie w przyszłym tygodniu, więc wygląda na to, że już przygotowuje ona pod to grunt, poinformował anonimowo unijny dyplomata.
It is high time we made a decision.
May zapowiedziała, że jeśli umowa zostanie odrzucona przez Izbę Gmin we wtorek, parlamentarzyści będą mogli głosować w środę i w czwartek nad tym, czy chcą wyjścia z UE bez porozumienia, czy zwrócić się o odłożenie na krótko Brexitu.
So far, Parliament has done everything possible to avoid making a choice. Motion after motion and amendment after amendment have been tabled without Parliament ever deciding what it wants.
Wielka Brytania domaga się gwarancji prawnych w sprawie kontrowersyjnego mechanizmu awaryjnego dotyczącego Irlandii, angielski backstop.
With MPs being willing to say, I passionately hope MPs will find a way to bind by the 30th of June.
Backstop zakłada, że w razie braku porozumienia z UE Zjednoczone Królestwo byłoby zmuszone do pozostania w Unii Celnej i w elementach wspólnego rynku, aby nie dopuścić do powrotu tzw.
A deal that delivers on the result of the referendum and is the very best deal there is.
Twardej granicy między Irlandią Północną a pozostającą w UE Irlandią, co mogłoby zagrozić procesowi pokojowemu na wyspie.
And I will continue to work night and day to secure the support of my colleagues in the EU and peace for this deal.
Jednak na skutek wprowadzenia backstopu mogłoby dojść do powstania tzw.
But I am not prepared to delay Brexit any further than the 30th of June.
Granic regulacyjnych między Wielką Brytanią a wchodzącą w jej skład Irlandią Północną, czemu sprzeciwia się wspierająca rząd May Północnoirlandzka Demokratyczna Partia Unionistów DUP.
Some argue that I'm making a choice, and I should ask for longer extension to the end of the year or to give more time for
Premier chce gwarancji, że Wielka Brytania nie znajdzie się permanentnie w pułapce backstopu.
That will mean asking you to vote in European elections 3 years after our country decided to leave.
Strona unijna odrzuca możliwość wznowienia rozmów o porozumieniu w sprawie Brexitu, a zamiast tego oferuje dodatkowe zapisy w deklaracji politycznej.
What kind of message would that send?
Czy do Brexitu to dojdzie, czy nie dojdzie, pewne procesy, które dzieją się na ziemi, są nieuchronne i być może czego większość z nas, zwykłych obserwatorów, zwykłych zjadaczy chleba, nie widzi, tego procesu zmian, które dzieją się obecnie na świecie, nie dostrzega tego i jest to oznaką, że może dojść do zawalenia globalnego systemu ekonomicznego na świecie.
And just how would that election at a time when the country desperately needed a new plan together? Some have suggested holding a second referendum. I don't believe that's what you want, and it is not what I want. We asked you the question already, and you gave us your answer.
Póki co większość populacji ludzi na świecie żyje w błogiej nieświadomości nowoczesnego niewolnictwa, które jest codzienną normalnością.
Now, you want us to get on with it. That's what I am determined.